trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalono pierwszą polską konstytucję. Powszechnie uznaje się, że była ona również pierwszą tak skonstruowaną w Europie i drugą na świecie. dwieście dwadzieścia jeden lat po tym wydarzeniu Szczecinianie po raz kolejny zebrali się, by wspólnie uczcić tamten dzień.
Jak co roku spotykamy się, by oddać cześć przodkom naszego dziedzictwa, tym, którzy sygnowali dokument Konstytucji trzeciego maja.
Ranga wydarzenia, jakie miało miejsce przeszło dwieście lat temu, wciąż jest wielka i aktualna. Jak podkreśla prezydent Piotr Krzystek, Konstytucja trzeciego maja była początkiem odbudowy nowej Polski.
Przyroda polska wtedy nie dała rady zaborcom, ale myślę, że efekty przyszły później. Przyszły choćby w roku osiemnastym, dziewiętnastym, wtedy gdy Polska tworzyła się na nowo, gdy potrafiliśmy stawić opór bolszewikom i zbudować z trzech zaborów nowoczesne państwo.
Jednak jak patriotyzm powinien wyglądać dzisiaj? Nasi rodzice, dziadkowie, pradziadkowie walczyli o Polskę, służyli jej. W dzisiejszych czasach na szczęście nie musimy o nią walczyć. Jak zatem według szczecińskich polityków powinien postępować patriota?
Dzisiaj ten patriotyzm powinien przybierać te formy bardziej nowoczesne, a więc przede wszystkim zaangażowanie na każdym poziomie w to, co się robi, uczciwe płacenie podatków.
Okazuje się, że w tej kwestii przedstawiciele naszych władz samorządowych są zgodni. I to niezależnie od poglądów politycznych czy partii.
Uczciwie podchodzę do tego, co robię, czyli uczę się, pracuję, studiuję, nie oszukuję swojego państwa, płacę podatki, jakie powinnam płacić.
Były kwiaty, salwy honorowe, hymn. Były również nietypowe inscenizacje młodzieży z gimnazjum numer sześć, która postanowiła wlać patriotyzm w współczesne ramy.
Więc pamiętaj, historia kołem życia jest, byś skorzystał z wiedzy.
Kwiaty pod pomnikiem czynu Polaków złożyli między innymi przedstawiciele szczecińskiego magistratu, wojewody czy marszałka. Jak mówi radny Piotr Kęsik, to czy za trzydzieści lat Polacy nadal będą pamiętać o Konstytucji trzeciego maja w ogromnym stopniu zależy od nas samych i edukowania naszych dzieci.
Chyba niespecjalnie. Nawet nie kojarzą tego dnia z czymś ważnym dla Polski, raczej z dniem wolnym, takim radosnym, pogodnym, a z wyjazdami nad morze, z urlopami, z rodzicami. No nie, myślę, że nie kojarzą, dlatego trzeba przychodzić, trzeba pokazywać dzieciom od najmłodszych lat, że trzeciego maja jest bardzo ważny dla Polski i Polaków.
Czy wiesz, jakie dzisiaj jest święto?
Tak, wiem.
I jak?
Dzisiaj jest e, Konstytucja trzeciego maja.
trzeciego maja to nie dzień wolnego od pracy, choć i to jest ważne. trzeciego maja to historia nas, Polaków, i warto dbać, by ta historia żyła, chociażby w tych młodych ludziach, którzy w trakcie uroczystości ją przedstawiali.
Mówią, że już nie, mówią, że to Wszystko skończy się, wspólne radowanie wyleczy tym, że Polska jest w myślach mych. Mówią, mówią, że mówią, że to nie jest miłość, nie, że się tylko zdaje im, że dawno już przegrali z losem złym.